Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w Apetycie na Kaszę. Kto ma ochotę na pieniądze, będzie je dzisiaj zdobywał. A dzisiaj naprawdę mnóstwo pieniędzy będzie rozdawanych. A za pomocą nie będzie bankomatu, ale będzie taśma i ta taśma będzie pracować. Ale zacznijmy od tego, że 5000 złotych jest przecież do zdobycia, bo taka nagroda jest losowana spośród was, moi drodzy, jeszcze 3 dni. 3 dni będzie losowana. Tak. 5000 złotych. Wciąż można przecież dołączyć do gry, wysyłając na przykład SMS o treści milion pod numer 7327. Jeżeli do nas dzwonisz choć raz w programie, to my wtedy odpowiemy ci albo SMS-em, jeżeli dzwonisz z komórki, albo telefonem stacjonarnym. Oddzwonimy na twój telefon stacjonarny. Warto odpowiadać na nasze sygnały, bo wtedy można wygrać 5000, ale 5000 to jeszcze nic w porównaniu z milionem, który będzie rozlosowany w piątek spośród tych, którzy odpowiedzieli na nasze sygnały. Dobrze, przejdźmy więc do konkursu. Pora do gry. Najwyższa pora, mało czasu, krótki program. Zwierzę, które kończy się na literkę K. Jest takie zwierzę, które znasz. Nazwa zwierzaka na końcu K musi być. Jeżeli masz poprawną odpowiedź, to zdobędziesz ile? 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 Tyle to wszystko, co tutaj jest. Taśma, halo, budzimy się, startujemy, ruszyła. Taśma wystartowała i uwaga, każda kwota, taka kwota, która wpada do mojego kosza i ty zatrzymasz swoim telefonem tą taśmę, podasz dobrą odpowiedź, ta cała kwota jest przekazana tobie. Cała kwota z kosza. Wszystko jasne, czekam na telefony i przypominam regulamin. Żeby wziąć udział w naszym programie, trzeba mieć 18 lat ukończone. Rozgrywamy tutaj kilka konkursów interaktywnych, do których zgłaszacie się pod numery telefonu widoczne w tej żółtej planszy. Kto trafia na otwartą linię, ten ma szansę podania poprawnej odpowiedzi. Podajesz ją głośno i wyraźnie na antenie, wtedy zdobywasz nagrodę. W ciągu 5 dni roboczych my wysyłamy do ciebie pieniądze, które zdobywasz. Regulamin zatwierdzony przez Izbę Celną, więc cały program zrealizowany jest w oparciu o licencję wydaną przez tę izbę. Przypomnę jeszcze, że płacimy za każde połączenie, nawet za takie, które nie połączyły ze studiem, ale tylko za połączenie, nie za czas jego trwania. Cały regulamin jest dostępny na 860 telestronie TVN7 i taśma zatrzymana. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Halo?
Halo, tak, dzień dobry.
Dzień dobry, poproszę odpowiedź.
Chomik.
Chomik na przykład, to jest bardzo dobra odpowiedź. Jak masz na imię?
Monika.
Moniczko, taśma startuje, ale liczę twoje pieniądze, to coś mi się wydaje, że tu będzie sporo. 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400 złotych. Brawo, za chomika, 400 złotych.
I oczywiście K jest na końcu, wszystko się zgadza. A nagroda 400, 400, aż sobie. Coś niewiarygodnego. Nagroda rośnie. Popatrzmy, co tam się dzieje w tym koszu. Stówy się pojawiły, bardzo dobrze. Te zielone banknoty lubimy zdecydowanie bardziej. Władysław Jagiełło w tym wypadku jest dużo bardziej lubiany. Dobrze. Dobrze. Co tu się dzieje? Mamy jak na razie tak, 50 setka, 50 setka, jak na razie chomik się pojawił. Malutkie, a cenne zwierzę na naszej tablicy, bo warta 400 zł. Natomiast tu będzie dużo więcej warte. Kolejna nazwa zwierzaka, bo ja tu już widzę dużo więcej pieniędzy. Dwie stówki na pewno wpadły, trzecia leci. Zaraz wpadnie, przypominam, nazwa zwierzaka, gdzie K jest na końcu. Stop! Taśma, halo, dzień dobry. Halo, halo? Halo?
Halo, dzień dobry, Rosomak.
Dzień dobry pani. Jeszcze raz?
Rosomak.
Rosomak. Pięknie. Jak ma pani na imię? Droga pani Aniu, troszkę dużo pieniędzy mam dla pani. To poprawię. Taśma startuje. Pani Aniu, liczymy pieniądze. 50, 100, 150, 200, 300, 400, 550 złotych. Wielkie brawa, 550 złotych. Tą kwotę od razu zapiszę. 550 złotych. Dużo pieniędzy, Rosomak. Kto następny z odpowiedzią i z jakim zwierzakiem? Mamy chomika, mamy rosomaka i mamy stówy na naszej taśmie, bo to jest bardzo ważne. Stówki są i wpadają do kosza. Każda kwota, która się pojawi w koszu, a ty zatrzymasz taśmę, to wszystko wędruje do ciebie, o ile usłyszę twoją dobrą odpowiedź. Jak na razie szukamy zwierzaków, gdzie na końcu jest literka K. Popatrz, jak dużo pieniędzy się już uzbierało, ile stówek już wpadło. Pół tysiąca chyba już będzie? Będzie. Będzie, bo ja tu widzę, ile tych stówek tam jest. 4 stówy są na pewno, kilka pięćdziesiątek. Kolejna stówa leci, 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 leci i... Bach, wpadła! Pięknie, ale dzisiaj duże stawki, ale dzisiaj duże sumy. Bardzo dużo pieniędzy wpada do kosza, coraz większe sumy pojawiają się w koszu. Ktoś zaraz zatrzyma taśmę. I ta cała stop taśma, ta cała kwota będzie czyjaś. Dzień dobry. Halo? Więc chciałam powiedzieć, poczekajmy z taśmą, że to wszystko zostaje. Taśma start i mamy kumulację. Kumulacja pieniędzy. Cała ogromna kwota, która była w koszu, została. Ktoś się rozłączył. Ktoś stracił szansę na wygranie tych wszystkich pieniędzy w takim momencie. Szkoda, ty się nie rozłączaj, absolutnie. Wybierasz numer telefonu i jeżeli trafiasz na otwartą linię w słuchawce telefonu, słyszysz komunikat. Brawo, udało ci się trafić na otwartą linię, zaraz zostaniesz połączony ze studiem, wtedy się absolutnie nie rozłączamy, tylko czekamy przy telefonie, bo jesteśmy tutaj łączeni bezpośrednio do mnie, na antenę. Ktoś stracił szansę na te wszystkie pieniądze, tam było chyba 700 zł mniej więcej, bo samych stówek było 5.
A teraz? No to teraz będzie naprawdę duża suma. Kumulacja pieniędzy, ogromna suma, ogromna nagroda. I moje pytanie, kto ma dobrą odpowiedź wartą tyle? Tyle pieniędzy, te wszystkie pieniądze. Jakie jest rozwiązanie? No ja już się nie mogę doczekać. Stuwa za stówą wpada. Ogromna suma pieniędzy. Teraz osoba, która pojawi się na antenie i poda dobrą odpowiedź, zdobędzie bardzo dużą sumę pieniędzy. Bardzo duża kwota w tym koszu. Kto poda dobrą odpowiedź teraz? Zwierzak kończący się na literę K. Mamy już chomika, mamy rosomaka. Co jeszcze? Stop taśma, dzień dobry.
Dzień dobry, czy to będzie Kruk?
Kruk, może być kruk. Jak masz na imię?
Mariusz.
Mariuszu, coś mi się wydaje, że będziesz bardzo bogaty za chwilę. A ile to będzie, zaraz policzymy. Taśma rusza. Marcin, słuchaj, ja liczę twoje pieniądze. Uwaga. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900 złotych, 1000. I to nie koniec. 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600 złotych. Nie do wiary, to dzięki kumulacji. Taśma pracuje, taśma działa. Kruk 1600 złotych. A w taśmie mnóstwo pieniędzy. One pojawiają się cały czas tutaj i wpadają. I tu już sporo pieniędzy, 3 stówki, uwaga, czwarta. Wpadła. 4 stówy, parę pięćdziesiątek i pieniądze cały czas wpadają do kosza. Ho, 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 dwusetka! 200 złotych jest, ale jeszcze nie wpadło. Stop taśma. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę odpowiedź.
Dzik.
Dzik. Bardzo dobrze. Jak ma pan na imię?
Artur.
Panie Arturze drogi, zaraz będą pieniądze dla pana. Zaraz zobaczymy ile. Ja liczę. Taśma startuje. I uwaga, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 50 złotych dla pana Artura. Wielkie brawa, gratulacje. Dzik. Zapraszam widzów pełnoletnich na antenę. Po pieniądze. 200 złotych właśnie padło do kosza. To taki chyba najfajniejszy banknot. Pan Artur zdobył 650, tak? Ale suma to 1600 to już w ogóle. Dobra, co się dzieje na taśmie? Dwie stówy wpadły. Dwie stówki wpadły. Jest. 200-złotowy banknot. Ten najładniejszy. Dobrze, kolejna stówa zaraz się pojawi w naszym koszu. Zaraz wpadnie, zaraz tam się znajdzie. I tym sposobem, no jest już około 700 złotych teraz w naszym koszu. Ile będzie pieniędzy? Co my mamy na tablicy? Zwierzaki, gdzie na końcu jest litera K. Chomik, rosomak, kruk, dzik, co dołącza? Dzień dobry.
Dobry.
Proszę odpowiedź.
Borsuk.
Borsuk. Tak jest, jak masz na imię?
Dariusz.
Dariuszu drogi, liczę twoje pieniądze. Już je wyciągam z kosza, będzie sporo tego. Taśma startuje, uwaga. 100, 200, 300, 400, 500 i 200 złotych to 700 złotych. Łącznie dla ciebie 700 złotych. Brawo! Borsuk za 700. Borsuk, dzik, kruk, rosomak, chomik, zwierzę, gdzie na końcu jest litera K. Stuwa jest, pięćdziesiątki wpadają, już dwie setki wpadły do kosza. Wszystkie pieniądze, które znajdują się w koszu, gdy ty zatrzymujesz tą taśmę swoim telefonem, wędrują do ciebie, o ile usłyszę twoją poprawną odpowiedź. To naprawdę dużo pieniędzy. To naprawdę duża nagroda. Kto zagra i kto wygra? Kto zdobędzie nagrodę? Ja bardzo mocno trzymam kciuki za ciebie. Posłuchaj, komu jeszcze przychodzi do głowy jakieś zwierzę, jakiekolwiek zwierzę, którego nazwa kończy się na literkę K? Tu znowu 200 zł się pojawiło na taśmie. A dzisiaj ta taśma jest naprawdę bardzo hojna. Czy wpadnie i czy zdąży wpaść? Nie zdąży. Stop taśma. Dzień dobry. Halo, halo.
Halo?
Dzień dobry, proszę odpowiedź.
Skowronek.
Skowronek. Bardzo ładne zwierzę, bardzo ładne hasło i pieniądze dla pani. Jak ma pani na imię?
Regina.
Pani Regino, liczymy pieniądze. Taśma już sobie startuje. 100, 200, 300, 400, 500, 600 i 750 zł. Pięknie. Za skowronka. 750, dobra. Oj, Ania, Ania, 750, nie 700. Dobra, nagroda tutaj rośnie znowu, więc ja poprawiam szybko i biegnę. Przypomnę w ogóle, jakie nagrody dzisiaj padły, bo to jest ważne. Uwaga, chomik 400 zł, rosomak za 500, kruk za 1600 zł poszedł, dzik 650, borsuk 700 zł i skowronek 750 polskich złotych. A kolejna suma już jest w koszu, popatrzmy, co tam się dzieje. Jest parę stówek, jest parę 50. O, teraz same stówki zaczęły się pojawiać na taśmie. Rosomak był za 550. Dobra, moja wina, poprawiam. Jak najbardziej. Ale wracam do taśmy, bo tu mnie najbardziej interesuje to, że same setki pojawiły się na taśmie. Popatrzcie, co się dzieje. Same setki.
I 200 złotych! Jest! To dzisiaj naprawdę grube banknoty, duże nominały. Znowu dwusetka druga leci. Czyżby jakaś seria dwusetek? To mi się podoba. Tobie chyba też. Zwierzę, gdzie na końcu jest litera K. Już trzecia dwusetka na taśmie. Zobaczymy, czy ta pierwsza wpadnie, bo ona zaraz, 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 zaraz. Jest, wpadła! Seria dwusetek, same dwusetki na taśmie, niesamowite. Co się dzisiaj dzieje? Słuchajcie, zbliżamy się w tym momencie do 2000 złotych w tym koszu. To by była chyba najwyższa nagroda w dzisiejszym programie. Uch, jak na razie kruk 1600, ale to była kumulacja, a tutaj za jednym razem, bez kumulacji, bez pomyłek, same dwusetki, ogromne banknoty. Same 200-złotowe banknoty znalazły się teraz na mojej taśmie. To mi się podoba. Myślę, że tobie też. Tylko najbardziej to ci się spodoba, jak zabierzesz to wszystko, co teraz wpada do kosza, bo to jest na pewno ponad no 2,5 tysiąca na pewno jest. Dużo pieniędzy. Bardzo dużo. Same dwusetki na taśmie. Jaka jest odpowiedź? Jeszcze jedna propozycja i ta nagroda może być twoja. Same dwusetki wpadają do kosza i ja nawet mam wrażenie, że ta taśma jakoś tak szybko działa dzisiaj. Bardzo szybko, bardzo szybciutko. Ile my tu już mamy? 3000 jest. Na pewno. Posłuchaj, ponad 3000 złotych jest na pewno teraz w tym koszu. Na oko 2,5, 3,5 tysiąca. A na oko 3,5 tysiąca, to bardziej, że ta kwota zwiększa się błyskawicznie, bo dwusetki i bardzo szybko sprawiają, że ta kwota robi się ogromna. Nie wiem, do jakiej sumy dotrzemy. To ty zatrzymujesz taśmę, nie ja, swoim telefonem. A ja czekam na twoją odpowiedź. Coś niesamowitego, same 200-złotowe banknoty na taśmie. W takim tempie udało nam się już zgromadzić 4,5 tysiąca polskich złotych w koszu. Jeżeli jesteś widzem pełnoletnim, możesz zawalczyć teraz o te pieniądze. Wyślemy je w ciągu 5 dni roboczych. Płacisz za każde połączenie, nawet za takie, które nie połączy cię ze studiem, ale tylko za połączenie, nie za czas jego trwania. Uwaga, w koszu jest ponad 4,5 tysiąca złotych. Coś niesamowitego. Nie pamiętam, żebym rozdała w ogóle taką sumę tutaj w programie. Ja nie mówię o dzisiaj, ja mówię w ogóle.
W takim tempie znów mamy o 1000 więcej, 5,5 tysiąca polskich złotych. Niesamowite, coś niesamowitego. Warto podać nową odpowiedź, nie powtórzyć tego, co jest na tablicy. Skowronek, borsuk, dzik, kruk, rosomak i chomik. Podaj nazwę zwierzaka, gdzie na końcu jest litera K. I za to możesz zdobyć nagrodę. Słuchajcie, to już się nie mieści, może ja tak trochę ugniotę. To jest niesamowite. Nie mieszczą się pieniądze, żeby to były dziesiątki albo dwudziestki, to ja rozumiem. Ale to są dwusetki. Kto to dzisiaj policzy? 6,5 tysiąca złotych jest oficjalnie wiadomo, że jest w koszu. Ja nie wiem, kto to dzisiaj będzie liczył. Taśma się nie zatrzymuje, nie zwalnia tempa, wciąż pracuje. Banknoty wpadają same naprawdę wysokie nominały. Setki, dwusetki. Przed momentem seria samych dwusetek. Uwaga! 7 tysięcy jest w koszu. Ale ktoś zaciera ręce po te pieniądze. Ale się ktoś ucieszy dzisiaj. Na początku tygodnia coś niesamowitego. 7,5 tysiąca polskich złotych. Niewiarygodne. Ogromna pula pieniędzy. Do wzięcia. Gwarantowana nagroda. Jedna nazwa zwierzaka kończącego się na literę K. Twoja odpowiedź. 8 tysięcy złotych. Tyle jest w koszu na pewno. Nazwa zwierzaka, gdzie na końcu jest litera K. I uwaga, nie chomik, nie rosomak, kruk, dzik, borsuk, skowronek, za to już zapłaciłam. Nowa odpowiedź warta, uwaga, na ten moment. 8,5 tysiąca złotych. Coś niesamowitego. Setki i dwusetki wpadające do kosza i znów nie ma miejsca. Ogromna suma. Ja nie wiem, co się dzisiaj dzieje. Ja w życiu to jeszcze nie rozdałam takiej kwoty. Naprawdę, nie pamiętam. 9 tysięcy jest w koszu. Jakieś szaleństwo. 9 tysięcy polskich złotych jest w koszu. Pieniądze się nie mieszczą. Zaraz dojdziemy do 10 tysięcy. No nie do wiary. Czy my kiedykolwiek rozdaliśmy w jednym programie przy jednej odpowiedzi taką sumę? Apetycie na kasę chyba nie. Nie przypominam sobie. Na pewno nie.
Setki i dwusetki na taśmie. Jedna nazwa zwierzaka. Zwierzę, gdzie na końcu jest litera K. Co to będzie? Jedna odpowiedź. Uwaga! To jest koniec programu. Taśma stop! 10 tysięcy złotych. Ale odpowiedź muszę usłyszeć już. Zabieram. Koniec programu. To jest twoja nagroda. 10 tysięcy złotych. To jest twoja gwarantowana nagroda. Uwaga, odliczam od 10 i kończymy program. Walczysz o ogromną sumę. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Przypominam po raz ostatni. Żeby wygrywać w tym programie, trzeba mieć 18 lat skończone i mieć dobrą odpowiedź. Jakiekolwiek zwierzę kończące się na literę K, oprócz tych, co są już na tablicy. To może być owad, ryba, ptak, sad, płaz, gad, cokolwiek, byle było to zwierzę. Nawet maleńkie mikroskopijne, byle to było zwierzę. Nie pomyl się w odpowiedzi. Swój jeszcze raz. Chomik, rosomak, kruk, dzik, borsuk, skowronek. Coś innego poproszę. Za tę odpowiedź już nie zapłacę. 10 tysięcy. Uwaga! 3, 2 i teraz tylko twoja odpowiedź.
Ktoś za moment się bardzo, bardzo wzbogaci. Bardzo ucieszy. Szczerze, ja bym bardzo chciała wygrać taką nagrodę 10 tysięcy złotych. Z ręką na sercu. No kto by nie chciał 10 tysięcy? Za parę sekund. 10 tysięcy złotych. To jest gwarantowana nagroda. Nic już więcej nie musisz robić. Powiedzmy sobie szczerze, to jest ogromna suma pieniędzy. Nigdy wcześniej takiej sumy nie rozdałam w tym programie. 10 tysięcy polskich złotych. Do kogo wędruje teraz ta nagroda? Wybór należy do ciebie. Masz telefon w ręce? Gwiazdka 73221. Stacjonarne 704 307 111. I słuchaj, bo zaraz może w słuchawce usłyszysz: brawo, udało ci się trafić na otwartą linię. Zaraz zostaniesz rozłączony ze studiem, wtedy czekaj, bo już cię tu łączymy do studia. A już dziś się tak zdarzyło, że ktoś się rozłączył i stracił szansę na dużo pieniędzy. Ale stracić szansę na 10 tysięcy to jest bardzo przykre. Uwaga! Twoja decyzja. Uwaga! Ja nie wiem, do ilu myśmy doszli, czy to jest 2, czy to jest 1, czy powinnam powiedzieć 0. To nie jest istotne. Istotna jest odpowiedź, która musi być teraz. Ostatnia próba. Gwiazdka 73221. Trzymam kciuki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Poproszę odpowiedź.
Królik.
Królik. Proszę pana, to był chyba najdroższy królik na świecie. 10 tysięcy złotych dla pana. Jak ma pan na imię?
Andrzej.
Panie Andrzeju, jest pan bogatszy o 10 tysięcy złotych.
Dziękuję.
<laughs> Wielkie brawa. Jest wielka nagroda, wielka radość, mam nadzieję, już zaraz będzie poza tym, jak do pana dotrze, jaki pan już jest bogaty. A ja przypomnę, że już w piątek losujemy 1 000 000 i 5 tysięcy złotych jeszcze trzy razy. Milion w SMS-ie pod numer 7327. Kochani, bardzo miłego dnia życzę. Do zobaczenia. Pa, pa.